Pomysł na zorganizowanie tego wydarzenia, jakie ma miejsce dzisiaj w Crystal Palace, zrodził się podczas pierwszego spotkania mojego razem z Beatą, czyli właścicielką tego przepięknego miejsca.
Muszę przestać pić prosecco, bo ja jeszcze nic nie jadłam. Ojej, to musisz coś zjeść.
Jak tam, Beata, nastawienie?
E, fantastyczne. Mam nadzieję, że będzie dobrze.
Tak?
Zdróweczko. Nas, kobiet przede wszystkim. Dobra, jedziemy.
Clock down, ten till two. Beat the traffic on the way down. Surf's up Malibu, burning daylight on the one oh one. I've been jumping over fences
Teraz zaczynamy.
just to get off the ground. Think I'm running out of chances. Beating up time just to slow it down. I need to get
Nazywam się Beata Kowalcze i witam Was w Crystal Palace. Jest to miejsce w samym sercu Krakowa, gdzie możemy spełniać Wasze marzenia. Miejsce, w którym ziszczą się Wasze sny.
Nazywam się Marta Senderska i jestem wedding planerką, założycielką agencji ślubnej Weddings in Krakow. Miejsca, w którym tworzymy przepiękne śluby, a przede wszystkim śluby międzynarodowe, śluby zagraniczne.
Bonfire here with you, crashing waves on the shoreline. From here the skyline views, haven't seen them in a long time. I've been jumping.
Wyjątkowe candy bary, słodkie stoły, jak i również pokazy barmańskie. Wszystko przygotujemy tylko i wyłącznie dla Was. Spełniamy marzenia.
Beating up time just to slow it down. I need to get away. I need a place to clear my mind. I need to get away. I need a West Coast sunset paradise. I need to get away. I need a place to clear my mind. I need to get away. I need a West Coast.
Crystal Palace, które jest ułożone w sercu krakowskiego rynku, z przepięknym widokiem na Kościół Mariacki i Sukiennicę, stworzy niesamowity nastrój na Wasze wymarzone przyjęcie okolicznościowe.
I need to get away. I need a place to clear my mind. I need to get away. I need a West Coast sunset paradise. I need to get away. I need a
Wszystkiego dobrego jeszcze raz, drodzy Państwo. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia, mam nadzieję.
Polędwica z dorsza z soczewicą, jak również z sosem z krabów. Przepyszne.
Polecasz?
<laughs> Bardzo polecam. Beata Kowalcze.